Cześć moi drodzy, dzisiaj krótko i na temat, bowiem dzisiaj chciałabym poruszyć temat, który jest dosyć kontrowersyjny. Dotyczy tak zwanego wampiryzmu emocjonalnego psychicznego. Chciałabym się skupić, czy on w ogóle istnieje, bowiem wszelkie takie przekazy i no, pseudo i psychologiczne czy duchowe, mam wrażenie, że przekłamują trochę ten temat, co oznacza, że często, tak z tego co czytałam, publikuje się treści, że rzekoby wampir emocjonalny to osoba, która wyciąga z nas energię, tak? Która po prostu, to tak jakby ktoś miał rurkę i wysysał z nas energię. Chciałabym trochę obalić ten mit, który pokutuje, bowiem on niestety robi nam krzywdę, ponieważ sprawia, że stawia nas w sytuacji ofiary innych osób, tak? Gdzie tymczasem sytuacja przedstawia się trochę inaczej. Po pierwsze, trzeba by obalić mit, że nikt nie może odebrać nam naszej energii. Po prostu nikt nie ma na to wpływu. My mamy sami wpływ na to, jaką mamy energię. To jest pierwsza rzecz. Tak? Bo energia jest pod dostatkiem, my czerpiemy ją z wielu różnych źródeł. Kolejną rzeczą jest to, i tu bardzo bym prosiła, żebyście się temu twierdzeniu przysłuchali i też zastanowili się nad tym, co powiem. Bowiem wampiryzm emocjonalny to inaczej, czy też psychiczny, to tak naprawdę jest reakcja nasza na zachowanie osoby, czyli nasza reakcja, czy działanie, czy brak działania na zachowanie danej osoby, które, uwaga, pozbawia nas naszej energii, tak? Czyli to nie jest tak, że spotykamy się z osobą toksyczną, czy też taką, która naciska nam, triggeruje pewne rzeczy i w tym momencie ona, że tak powiem, z tą drogocenną energię nam bierze. Nie, my ją wprawdzie oddajemy, ale w taki sposób, że to my sami pozbawiamy się energii, reagując w określony sposób na tą osobę, tak? No i dla przykładu, jeżeli jesteśmy z osobą, która w jakiś sposób na nas, jak uważamy, źle działa, czy też jej sposoby, sposób bycia wobec nas jest manipulujący, toksyczny, czy też taki, taki napierający, to co my, spróbujcie zaobserwować, co się z nami dzieje, bo tak naprawdę nasza reakcja w naszym ciele się zmienia. Tak naprawdę uruchamia się nas w nasz cały system zachowań obronnych, mechanizmów obronnych, a ciało się spina. A ciało się po prostu spina, tak? My się czujemy zestresowani samym faktem obecności tej osoby i kontaktu z nią.
Więc następnym razem, jak będziecie w towarzystwie takiej osoby, to po pierwsze zwróćcie uwagę na doznania w ciele, które po prostu się pojawiają w jej obecności i to, co się dzieje w waszej głowie, tak? Bo pojawia się mechanizm ucieczki, oceniania, oporu, to wszystko się pojawia. Sam fakt zauważenia tych wszystkich mechanizmów już troszkę osłabia te procesy, to znaczy my sobie jakby dajemy uwagę, a tym samym dajemy sobie energię. Tak? Nie działamy jak automaty, nie spinamy się, nie jesteśmy spięci, czujemy się jak ofiary tych osób, gdzie tymczasem już sam fakt zmiany percepcji i sposobu widzenia tej sytuacji, że to my mamy wpływ na to, co mogę zrobić, czy ja mam wybór, jak mogę zareagować na osobę, jak mogę, co ja mogę zrobić ze swoim ciałem i jaką ja reakcję mogę podjąć lub działanie na skutek zachowania tej, tejże osoby. Czyli to po pierwsze zmienia tą percepcję z ofiary w osobę, która ma kontrolę i zarządza swoją energią drogocenną. To jest bardzo ważna rzecz. Ważne też jest to, jakie, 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 jakie działania podejmiemy, bo to nie jest tak, że, że osoby toksyczne to jest w ogóle osobny temat. Ja, ja, ja tutaj nie będę tego poruszać dzisiaj, jak się zachowywać. Przede wszystkim najważniejsza jest rzecz stawianie granic. To jest taki sposób radzenia sobie z, z osobami toksycznymi w momencie, gdy przekraczają nasze granice, czy psychiczne, energetyczne, czy fizyczne. I czasami jest potrzebne po prostu odejście od tych osób. To jest rzecz, wyda- wydaje się oczywista. Dzisiaj tylko chciałam nadmienić na temat właśnie tejże teorii, która trochę stawia nas w tej pozycji ofiary wobec tego zjawiska. I on tak niepotrzebnie jest demonizowany i tak naprawdę w tej teorii, gdzie ktoś bierze nam energię, nie ma miejsca na to, że my jesteśmy władni, że my mamy moc i władzę nad sobą, a więc może, tak naprawdę jesteśmy odpowiedzialni za nasze samopoczucie, za to, czy mamy wysoką energię, czy niską. Tak? To jest dosyć istotne. Zwróćcie naprawdę na to uwagę. Czyli reasumując, ten wampiryzm emocjonalny to tylko jest nasz rodzaj, to jest tylko reakcja na zachowanie innych osób, które pozbawia nas że tej energii. Tyle na dzisiaj <laughs> i do usłyszenia, do następnego razu.